Hej, hej, dzisiaj bardzo krótkie wideo, ponieważ dzisiaj ostatni dzień rekrutacji do mojego mastermindu, więc jestem dosyć zajęta między Zoomem a Zoomem. Nagrywam jednak tą krótką polecajkę książki, którą notabene też dostałam od jednej z dziewczyn z mastermindu. Kasia, wielkie dzięki. Wciągnęłam po prostu niemalże jednym tchem, chociaż jest to dosyć obszerna lektura. Dlaczego ją polecam i dlaczego polecam ją w kontekście mastermindu? Po pierwsze, dlatego, że dostałam ją od osoby, <laughs> która jest w mastermindzie, zresztą w kilku, bo z Kasią to już się chyba od lat dosłownie w mastermindach znamy. Ale tą książkę chcę Ci polecić, dlatego że bardzo dała mi do myślenia w kontekście tego, jak bardzo jesteśmy rozproszeni. Mam poczucie, że podczas naszych grup mastermindowych następuje jakiś taki dziwny, magiczny czas skupienia. Zazwyczaj ten format, przynajmniej w moich mastermindach, to są 2 godziny na Zoomie, co może się wydawać takie o rety, 2 godziny na Zoomie, ileż można, ale mijają bardzo szybko, ale jest to taki czas bardzo intensywnego skupienia na swoich celach, ale też na celach osób, które są w naszej grupie mastermindowej. I zauważyłam, że chyba tak trochę na wyczucie, tak podświadomie, trochę intuicyjnie projektowałam te grupy i w miarę jak one z edycji na edycję też ewoluowały, też ta metoda prowadzenia mastermindu ewoluuje z każdą edycją, z każdą grupą. Mam wrażenie, że wdrażałam wiele wskazówek zawartych w tej książce, ale też wiele refleksji, które wyniosłam z tej książki, mam poczucie, że będę wdrażać dalej, ulepszając format mastermindu. Stolen Focus, tak, Johana Hari. Bardzo fajna książka, która mówi o tym, jak w dzisiejszych czasach wiele czynników wpływa na to, że nasza głowa jest coraz bardziej rozproszona. Zaczynając od social mediów, co chyba już wszyscy wiemy i odczuwamy, ale dyskutując też na temat zanieczyszczenia, jedzenia, powietrza, bodźców takich zewnętrznych, które nas rozpraszają. On przepięknie analizuje, jest to taka trochę paranaukowa publikacja, zebrał naprawdę dużo materiałów takich stricte naukowych i wkłada je pomiędzy takie swoje osobiste też wnioski, które opiera na swoich osobistych doświadczeniach, takich robił na swoim organizmie też takie różne testy. Więc polecam Ci, żeby sprawdzić. Już chyba wszyscy słyszeliśmy historię tego, jak robimy sobie detoksy albo jak to wyłączamy powiadomienia w telefonie, żeby nas nie rozpraszały. On wziął to na wyższy poziom. He took it to the next level, to tak po angielsku aż by się chciało powiedzieć. I trochę też kładzie taką tezę, że to nie do końca my jesteśmy winni temu, że nie jesteśmy skupieni. Dla mnie było to takie bardzo duże poczucie ulgi, że to tak trochę jest ten świat zaprojektowany, żeby nas rozproszyć i my naprawdę dużo musimy walczyć, aktywnie walczyć, żeby to skupienie osiągać. Te wskazówki, które tutaj znalazłam, bardzo pomagają mi na co dzień w pracy, ale jednocześnie bardzo pomogły mi niektóre rzeczy w moim mastermindzie skalibrować. Polecam Ci książkę bardzo serdecznie, Stolen Focus, dosyć świeża publikacja. Myślę, że wyniesiesz z tego na pewno cenne wnioski dla siebie. A jak się to ma do mastermindu? Ano, także zaczynamy kolejną edycję. Jest końcówka stycznia, zaczynamy z kolejną rundą mastermindowych grup. Mój mastermind to format półroczny, spotykamy się raz na 2 tygodnie na 2 godziny na Zoomie, bez dodatkowych rozpraszaczy.
I jest tam czysta rozmowa, zmieniamy się na tak zwanym gorącym krześle, czyli po prostu zmieniamy te osoby, które są w centrum uwagi, po to, żeby cała grupa mogła takim osobom pomóc. W moich mastermindach jest to grupa maksymalnie 5 osób, w praktyce zazwyczaj 4, plus ja, czyli facylitator, taki ułatwiacz całego tego procesu. I zazwyczaj po półrocznym procesie zastanawiamy się, jak możemy wejść na wyższy poziom takich dyskusji. Bardzo często następuje przemieszanie takich grup albo po prostu realizujemy dalej swoje cele niezależnie od grupy. Co nam zostaje po takim procesie? No na pewno bardzo wiele wdrożonych w życie zmian, które często pozostawały tylko w sferze planów. Bardzo wiele refleksji dotyczących biznesu, ale też takiego holistycznego biznesu, czyli tego, jak my go prowadzimy <laughs> jako najważniejszy zasób w tym biznesie, czyli my jako osoby. Ale jednocześnie pozostaje nam w ręku, w garści bardzo cenna baza kontaktów, takich stricte biznesowych, ale też często takich relacji luźniejszych, wręcz przyjacielskich. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ bardzo często po tym, jak tylko zamknę konkretną rekrutację, konkretną grupę, jak się domyślasz, kiedy grupa rusza, no to już nie można nic z tym zrobić, już proces się zaczyna. Bardzo często wtedy dostaję informację, że ktoś się spóźnił, ktoś przegapił, ktoś nie wiedział. Chcę Cię uspokoić, te mastermindy ruszają w miarę regularnie. Kolejna edycja prawdopodobnie w marcu, choć też nie chcę obiecywać. Zazwyczaj rusza kolejna edycja po prostu w takim momencie, kiedy widzę, że nazbiera się grupa osób, która potencjalnie mogłaby stworzyć grupę. Mam zaczętych tak zwanych rozgrzebanych grup kilka. Jestem w kontakcie z wieloma osobami, które się zastanawiają nad tym mastermindem, ale też czekają na taką grupę, która będzie dopełniać ich kompetencje, pomagać w realizacji ich konkretnych planów. Także zachęcam Cię, jeżeli oglądasz to wideo albo zastanawiasz się nad formatem mastermindu i zastanawiasz się, jak może Cię wesprzeć w Twoich aktualnych celach, planach, po prostu nie wahaj się, napisz do mnie maila na agnieszka@oplotki.pl i opowiedz krótko o swoim przedsięwzięciu, o swoim planie, może nawet o swoich pomysłach, które jeszcze nie są bardzo skrystalizowanymi planami. W odpowiedzi otrzymasz ode mnie informację, czy mam dla Ciebie grupę, która mogłaby Ciebie wesprzeć, oraz dam Ci po prostu informację, czy warto się może spotkać i porozmawiać o szczegółach. Jeżeli nie, prawdopodobnie odpowiem krótko, że dostałam informację i że parkuję Twój adres czy Twój kontakt w mojej bazie, żeby wrócić w momencie, kiedy będę mogła Cię wesprzeć. Tak wygląda ten proces rekrutacji. Jeżeli znasz format mastermindu, prawdopodobnie nie muszę Ci tłumaczyć, jak on wygląda. Jeżeli nie, zachęcam Cię do oglądania wideo na tej playliście. Ja uciekam do <laughs> kolejnych wywiadów.
Dzisiaj kolejne, już właściwie ostatnie wywiady z osobami chętnymi do aktualnej edycji. Ruszamy już praktycznie w tym tygodniu, to już będziemy ustalać godziny naszych spotkań, także jeżeli oglądasz to wideo teraz w miarę na świeżo, to jeszcze dosłownie ostatni moment, żeby zgłosić swoją chęć udziału. Mam dwie grupy, które są otwarte, czyli mamy 3 osoby, może tam jeszcze spokojnie dołączyć jedna osoba. Jeżeli te miejsca czekają na Ciebie, to <laughs> najwidoczniej jest to znak, że oglądasz to wideo w odpowiednim czasie. Jeżeli oglądasz je jednak później, nie ma problemu, też możesz do mnie pisać, dam Ci znać, kiedy będą ruszały kolejne. Uciekam, od lutego troszeczkę będę milknąć, już troszeczkę bardziej tutaj rękodzielniczo, trochę więcej treści związanych z biznesem handmade. Teraz już kończę ostatni taki nabór właśnie styczniowy jeszcze do takiego ogólnego biznesu, gdzie dzielę się swoim know-how wyciągniętym z branży handmade na podstawie budowania oplotki. Także tutaj mastermind jak najbardziej dla osób z różnych branży. Natomiast w lutym podglądaj, co dzieje się na oplotki. Będziemy wałkować temat wyceny rękodzieła, czyli biznes, ale już troszeczkę bardziej w tej naszej handmade'owej bajce. Do zobaczenia w kolejnym wideo. Zaglądaj tutaj codziennie koło godziny 11 w dni takie robocze. Pojawia się tutaj nowa treść, także zachęcam Cię. Wciskaj subskrybuj, oglądaj nasze wideo. Jeżeli tylko chcesz się czymś podzielić z nami, to koniecznie pisz na agnieszka@oplotki.pl lub zostaw pod spodem komentarz. Zawsze wracamy i bardzo się cieszymy, że jesteś z nami i oglądasz. Do zobaczenia.